Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem KLOCKOPEDIA, a dzisiaj przyjrzymy się dwóm minifigurkom związanym z Wielkanocą, no bo właśnie te święta już będziemy obchodzić, albo już obchodzimy, nie wiem kiedy puszczam ten film, pewnie bardzo blisko właśnie tych świąt. No, te święta będą dosyć nietypowe, wiadomo, z czym związane właśnie z obecną sytuacją na świecie, no ale już nie będziemy o tym rozmawiać, tylko przyjrzymy się tym dwóm minifigurkom. Ten oto kurczak pochodzi z serii kolekcjonerskiej minifigurek. Nie pamiętam, jaka to była seria, ale na pewno jedna no, z tych wcześniejszych serii, nie było go tam w tych ostatnich latach. A ten króliczek, oto ten właśnie pan przebrany za zająca, on pochodzi z tego oto zestawu. Ten zestaw jest z dwa tysiące osiemnastego roku, bodajże właśnie wtedy został on wydany, no i zawiera cztery elementy. Tutaj był właśnie ten króliczek oraz jeszcze pędzelek oraz pisanka. No, pisanka zasługuje na szczególną uwagę, bo ten nadruk naprawdę jest bardzo ładny. Mieliśmy w Lego jeszcze takie zwykłe jajko, takie może piaskowe. Ono pochodzi z zestawu Lego Jurassic Park. No i pewnie jakichś tych jajek jeszcze więcej było, ale ta pisanka to naprawdę bardzo ładny nadruk. No to co, przyjrzyjmy się już tym dwóm minifigom. Mamy więc już nasze dwie minifigurki właśnie o tej świątecznej tematyce. No i zacznijmy może od tego zająca. Naprawdę bardzo ładne nadruki na torsie, aczkolwiek pewnie widzicie te różnice koloru białego na właśnie jego torsie, a na nóżkach. No bo wiadomo, tutaj nakładano farbę na niebieski element, czyli właśnie ten torsik. Tutaj z tyłu również taki sam błąd jest, aczkolwiek z tyłu widać jeszcze taki niebieski pasek. No, trochę to średnio wygląda. Bardzo ładna tutaj mucha zarysowana, jakieś guziki, taki garnitur, coś tego typu. Naprawdę fajnie to wygląda. Z tyłu jeszcze mamy jakieś takie fałdy materiału, no nic specjalnego. Szkoda, że na tych nóżkach nie mam żadnego futerka, no ale już niech tak będzie. Wyraz twarzy, no to takie właśnie zęby, widać, że od razu królicze, jakieś piegi, taka główka, której raczej nie mieliśmy w Lego City, aczkolwiek jest taka dosyć miejska, ale z sobie właśnie zajączkiem trochę związana przez te zęby. No i ma ta figurka jeszcze taką maskę zająca. Bardzo ładny element, naprawdę bardzo mi się on podoba. No, na minifigurce całkiem on spoko wygląda. Także to był ten fig zając. No i mamy jeszcze tutaj pana kurczaka. Jak już powiedziałem na wstępie, on pochodzi z serii kolekcjonerskiej. Pewnie w opisie Wam sprostuję, jaka to była konkretnie seria. Mamy taki właśnie też dedykowany element dla właśnie tej kury tutaj jako taka maska. Też dedykowany właśnie odlew. No i mamy tutaj naprawdę bardzo ładne to wszystko umalowane. Mamy ten dziób, oczki, oczka też tak właśnie bardzo ładnie zarysowane tutaj farbą.
No i z tyłu wiadomo, że tutaj nic nam Lego nie, żadnych szczegółów nie da. I właśnie ta figurka taka dosyć nie jest szczegółowa. Wyraz twarzy taki chyba klasyczny dla Lego City. Gdzieś na pewno się on pojawiał. To też chodzi o nóżki, też ta różnica kolorów tego białego właśnie. Ta biała farba była nakładana na te takie pomarańczowe nóżki, no i to średnio wygląda. Tutaj nasuwa mi to skojarzenia z serią Lego Chima, że na tych pazurach, właśnie na tych nóżkach są nadrukowane pazury. No dosyć spoko, aczkolwiek no mam zastrzeżenia co do tego torsu. No czemu tutaj nam nie dali jakichś piórek nadrukowanych, jakichś właśnie takiego, no tych piórek właśnie charakterystycznych dla takich kurczaka? No dlaczego tego tutaj nie mamy? No nie wiem, naprawdę nie rozumiem tego. Chociaż skrzydełka bardzo fajne. Tutaj wiadomo, ta figurka nie ma takich zwykłych rączek, tylko takie skrzydełka. No one w środku mają taką dziurę, która też trochę średnio wygląda, ale i tak to jest ładny element. Ten torsik taki dosyć nietypowy, trochę dedykowany właśnie dla tego minifiga. No cóż, bardzo ładne figurki i może przyjrzymy się jeszcze temu domkowi dla zająca, bo on naprawdę jest spoko. No to przyjrzyjmy się tej zajęczej chacie. Ona naprawdę dobrze wygląda. Zdejmijmy tylko sobie ten taki element, który no jakby zamyka nam to ten papierek. No i zobaczcie, jakie tutaj mamy te takie charakterystyczne liście, które właśnie w dwa tysiące osiemnastym roku bodajże zadebiutowały jako element w Lego. Z boku jakieś okienko z kwiatami, jakieś pisanki na dole, naprawdę ładne to. Tutaj z tyłu chyba jest jakiś właśnie do malowania jajek, jakieś takie stanowisko, w którym ten zając będzie sobie właśnie pisanki malował. Mamy pędzelki. A tutaj, czy to nie jest kaczka z Polibaga Build a Duck? Może i by tak być. Z drugiej strony też mamy takie okno z kwiatami, tylko że na dole jakieś muchomory czy inne grzyby. No, naprawdę ładna rzecz, jeszcze te dachówki. Lubię takie domki. Już kiedyś pokazywałem na kanale takiego piernikowego ludzika i nagrałem właśnie film o też świątecznych, oczywiście świętach Bożegonarodzenia, o świętach Bożego Narodzenia i tamtych figurkach. Właśnie na tamto święto. Tam pojawił się ten piernikowy ludzik, więc tutaj podlinkuję wam ten odcinek. No i co? Przejdźmy do podsumowania tego filmu. Podsumowując, powiem wam tyle, że właśnie ten tutaj domek z zającem jest bardzo dobrą opcją, żeby zdobyć bardzo fajnego minifiga, jeszcze z ciekawymi akcesoriami, bo nie wiem, czy niebieski pędzel gdzieś jeszcze indziej się pojawiał. Pewnie tak, ale dokładnie pewny nie jestem. Ten kurczak już jest chyba taką trochę dość trudniejszą figurką do zdobycia, bo no nie pojawił się dość długo, ale na pewno gdzieś da się go jeszcze dorwać. Tak samo w właśnie dwa tysiące dwudziestym roku wyszedł taki nowy domek z zającem, z damską wersją bodajże właśnie takiego królika, ale jego jeszcze nie zdobyłem. Pewnie za rok wam go pokażę, bo mam w planach właśnie gdzieś upolować ten set. Ale w tym roku zaprezentuję wam właśnie ten zestaw. Nie powiedziałem jeszcze, że właśnie odkupiłem go od kolegi mojego Wojtka Ninja. Serdecznie go pozdrawiam. Cieszę się, że sprzedał mi ten zestaw, bo naprawdę jest on świetny, bardzo dobra minifigurka.
Te figurki pewnie zobaczycie na jakimś wielkanocnym mocu, który już się zbliża. To będzie na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć!